Siemaneczko, z tej strony y, FISH_Kspixer. Dzisiaj gramy z Duosa znowu, ze słynnym kurwa Kowalem. Daj to ready.
Kurwa, dowcipniś.
Czekaj, o, jest i ta emotka. Powiem ci, że opłacało się wydać te trzysta fałdolców. W sumie Gangnam Style już Gangnam Style już nie spamie, więc zamienimy sobie to za ninja. Tak, dobra, pa. Jest ninja. Kurwa, pan Paweł. Dobra, yy, gdzie lecimy? Ja bym proponował polecieć taką fajną miejscówkę jak... Yy, nie wiem. Ja tak dawno w Fortnite'a chłopie nie grałem, że...
Kurwa, wczoraj grałem.
No! Z... Kurwa, słuchawka. To jest dawno! O, wspólna emotka.
Gdzie lecimy?
Yy, gdzie lecimy? Już ci mówię. Lecimy, kurde, nie emotę, tylko lecimy. Ja bym poleciał za kątek łowcy. No chyba, że ty...
Kurwa, chuja może nie
No chyba, że ty nie chcesz, no to lecimy swoje.
Tak.
No to lecimy swoje. I gitara. Let's go. No powiem ci, że dawno nie grałem w Fortnite'a, ty. Dzisiaj tylko trzy, dzisiaj tylko trzy mecze na podłoga to lawa, zrobiłem tylko wina.
Chuj.
Z dwoma fragami, bo jakieś kurwa boty nie wzięły sobie tych, tych lotni jebanych, nie? I kurwa zrzuciłem ich z wysokości. Dostali full, full damage'a za pięćset. S. Ja pierdolę. Czemu tu nie ma żadnej broni?
O kurwa. Ja już, chłopie, myślałem, że nie żyję, nie?
Już idę.
Znaczy, nie musisz iść, ale myślałem, że nie żyję z takiego powodu, że kurwa prawie nie trafiłem w wodę. Boże, jak ja się poruszam w tej grze. Ale jakbyś chciał przyjść, no to zapraszam. Znaczy nie masz po co, no ale chuj, chcesz to przyjść. Oczywiście takie rzeczy się wytnie. Żartowałem. Aha, to nie jest to miejsce. Się klepie z kimś?
Tak.
To zamiast mi powiedzieć, to nie, chłop się klepie. Już biegnę.
Nie musisz.
Czemu?
Bo ich rozwaliłem.
A, ty. Taki jesteś, tak? Dobra, ja sobie to zapamiętam.
No. Okej.
Ja to dzisiaj do mamy powiedziałem.
Po co? Czemu?
<laughs> Nie wiem, nudziło mi się.
Chcesz ten?
Pompę mam taką. Ale dziękuję, że pamiętałeś. Ha, żartowałem.
Skończony cel.
No ale jakbyś mi, kurde, wiesz, ja bym nie pogardził taką, takimi dwiema małymi potkami, nie? Jak coś.
<laughs> Teraz ci nie dam. Wal się na łeb.
No to nie. A co za debil do mnie pisze? Czy tam debilka, chuj wie, jak to do mnie pisze.
Ruszę.
<laughs> Nie no, gruby nie. On się mnie boi, chłopie.
A to. Zobacz szybko, zobacz szybko kto. To jest taki odważny, kurwa.
Kusiorek.
To chce.
Pisałem do niego, nie? Czy wychodzi na chwilę na dwór, jak szedłem na praktyki. Czyli pisałem do niego o piętnastej pięćdziesiąt. Znaczy dwadzieścia pięć. Chłop mi teraz odpisuje, że jest godzina dwudziesta pierwsza.
Masz te poty, co chciałeś tutaj, nie?
Wiem, idę. Chłop mi o dwudziestej, znaczy po dwudziestej drugiej odpisuje. Cześć bazę, jaki on jest szybki.
No, no widzisz, no.
On jest taki szybki. Oh my god. Normalnie szybszego nie ma. Szybszy niż ta emotka flasha, co mam, czekaj. Nie mam jej tutaj na pierwszej stronie. M K? Mam M K. Taką samą. Takiego samego koloru. A tutaj całe lutowałeś? Ta, dobra.
No. Nie wiem. Szukam jakiegoś oponenta.
Ta, oponenta. Jak tu tylko jeden team poleciał.
No, też mi się tak wydaje.
Ej, w sumie jeden team tu poleciał. Kurde, cała miejscówka dla nas. Mm.
Ale tu nic nie ma.
Kozak. Nie wiem, ja tam znalazłem dużego ammo boxa. A misia...
No to, to ja... Takie rzeczy to są, ale... Ogólnie coś lepiej. Ty, a ty nie bierzesz sobie bandaża ani tego?
Yy, nie mam za co wziąć.
A co masz niby takiego?
E, zbierak pod jeden, pod dwójką mam e, pompę, pod trójką mam M cztery, pod czwórką mam P M A, pod piątką mam nic i pod szóstką mam e, małą potę.
No to weź tą potę wyjeb. I weź sobie coś do leczenia.
Do, dobra,
Leczenie jest lepsze od tego.
mam splasha. O chłopie, ja myślałem, że ja już zdycham, nie? Znaczy, że spadam w sumie z dachu, ale... Dobra, nie było tematu. O chłopie, ty. Kolejne splesze, dobra, cztery splesze mam. Jest kozak.
Później będziesz kurwa chciał leczenie.
W sumie ja tego P M A chyba wypierdzielę i sobie wezmę aptekę.
Bardzo se nazbieraj.
Maców mam... W sumie... E... Czekaj. Ej, brać P M A czy brać apteczkę? Szybka akcja, tak czy nie? Dobra. Chuj, aptekę biorę. Ej, dobra, ja mam god loot. Kurde, gubię się w tym miejscu.
Wziąłem tam te białe.
Ona strzela.
Ona M-ką chyba strzela, jak każdy bot.
No. Nie no, nie każdy.
Boty... Boty na...
Snajper.
A, snajper, no to... Snajper, no to snajper, no. No ale...
Jest też bot, który shotgunem strzela.
Ale boty, boty też mają shotguna jako taka dodatkowa broń na blisko. Bo są, bo są boty, które mają na blisko ten... Takie coś.
Ja bym wziął za tą apteczkę, co ty masz, nie?
No.
Bandaże. Nie leczą to do setki, ale są lepsze.
Dobra.
Ja na przykład mam akacza, pompę, najdy, apteczkę i bandaże.
Kurwa.
Jestem zaopatrzony.
No widzisz, a ja mam...
Jest gość, patrz. Tam na dole.
No, ty.
Dostał, bardzo mocno dostał.
Leży.
Obydwóch?
Nie, jeden.
Uważaj, bo tam gdzieś był drugi.
Drugiego nie widzę. Drugi jest od pleców.
Nie ma? Gdzie od pleców?
Drugi plecy, ty, kurzące.
Tam ktoś był? Ja tam nikogo nie widziałem.
X D. Ty, czekaj, bo mi się nudzi, a tutaj mam monetę X P, zbiorę sobie.
To idź, idź. Ja idę.
Ty nie, bo ty mi fraga ukradniesz, ty.
To ty zawsze fragi kradniesz, cwaniaczku.
O. Ej, kolejny typ, kolejny typ, plecy będziesz miał.
Ja?
Dostał, do... Dobra, leży. Kolejny biegnie. To jest jego teammate. Ja pierdzielę, ale mam Artur Aima, nie? Leżą. Żeby obejrzyj sobie potem na odcinku to, jak ja strzelałem, chłopie, w tego typa. No
To ja nie widzę tego typa, co to pokazywało.
on gdzieś będzie przykampiony, uważaj. Znaczy nie uważaj, bo jak ucieka, no to jakiś bot musi z niego być.
Nie ma go. Poszedł se. Szkoda, że ciągle nie pokazuje, gdzie jest.
No.
Albo by on zabił nas dwóch, albo my jego byśmy. Nie? I jemu też by pokazywało, gdzie my jesteśmy. Tak by było spoko w sumie.
Ty, on może iść naokoło w sumie.
Komu by się chciało.
Nie wiem, jakiemuś bambikowi, co się boi nas. Pa, idealnie w monetę.
Tam. Lecimy. Tu, tu, tu. O, on też lata tą liną. Nie wiedziałem, że może.
Bot?
O. Ciekawe, jakbym go zrzucił z tej góry, czy zginie.
Nie, kurwa, nic nie ty.
A może nie?
Mnie ciekawi, gdzie jest ten gościu, no.
A ja mam go gdzieś.
Zrobiłbym kolejnego fraga.
Zrobiłbyś, czy byś ukradł? Jesteś złodziej, kurwa. O, gościu autem jedzie. Tutaj.
Kowal, gdzie ty jesteś? Ty jesteś na tych tyrolkach, dobra, ja jestem koło zrzutu.
Dalej. Ty, mam tu dwóch typa.
Ej. Serio?
Ja nie gdzie budować. Też akurat. Nie, nie.
A ja... A mi H P nie pokazywało, a mi nie pokazywało H P zrzuta i takie... What the fuck? Znowu jakieś bugi w tej grze? Ej, Kowal. Tu mam dla ciebie zaopatrzenie.
Pomóż mi, kurwa, bo się leczą te szmaty.
A gdzie one są?
Jeden leży, powalony, jeden powalony.
Dobra, lecę.
Kurwa.
Ja muszę uważać, bo gdzieś od prawej też będę miał. Chodzi ci o tamtych tam z przodu?
Tutaj, Janek. Tutaj.
Dobra, idę. O kurde. Ja myślałem, że to będzie da bliżej.
Jak? O, wyszedł na ciebie.
Kurwa, leżę. Ich jest dwóch!
Uleczyli się.
No.
Dobra, podjazd im robię, ty. Typie.
Dasz radę? A gdzie mój bot?
Ale poskładani, chłopie.
Chodź szybko, chodź szybko do mnie.
Fucking shit on, bitch.
No chodź tu! Dawaj, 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 dawaj. Bo mnie nie uleczysz, no i chuj. A nie, dobra, życie stoi.
Ale fucking shit on, guys.
Ten mój bot zginął. Nie. On został u góry na tej wieży. Chyba.
Ta.
Co za cel.
<laughs> Bot cię wydał.
A miałem ich, kurczę, ale nie wiedziałem, że on tamtego zdążył uleczyć.
Jak weźmie s... Ty dawaj, bierzemy zlecenie. Ty, robimy pierwszy raz wina na odcinku, chłopie. Zostały yy, z... no trzy, trzy oddziały.
Ty, zobacz ile osób zostało.
No, osiem osób. Znaczy sześć, nie licząc nas.
A masz matsów dużo?
Eee, właśnie maca nie, mam, czekaj. dwieście drewna, trzydzieści kamienia i czterysta pięćdziesiąt metala.
Ty, ja bym tego bota sobie jakoś ściągnął. Ta wieża się niszczy?
Nie, tego się nie da zniszczyć.
Kurwa. Ciekawe, gdzie są typy.
Ty, ja bym poszedł po kolejnego zrzuta, ty.
To dawaj.
Znaczy w sumie zniszczył tego zrzuta. Dawaj, niszcz go.
Mam mało amunicji strasznie.
Ile masz?
trzydzieści osiem.
O kurde, dobra, ty. To ja ci dam, jak chcesz. Proszę, pompa. Sznypna, no nie.
Snajpa.
Ty. Walnij spleszę, no.
Daj mi amunicję. Nie chcesz snajpy?
E, mam snajpę.
Tak. Bo mam dziewięćdziesiąt, to w sumie szkoda jej. Sześciu typa.
A ja wiem, gdzie jest...
Tam mówisz?
Tam oni się klepią, tam się klepią. W sensie, tam.
Dobra, ja tam i tak nie sięgnę, wyjebane w niej.
Dostał minus sto dziesięć. S.
Kurwa, wszystkie najdy zużyłem na tamtego frajera.
Te typy stamtąd do nich sprayują. Jeden nas podgląduje z dołu. Wychodzą. Wyszli, wyszli. Aj, było blisko.
Mają snajpy?
Yy, jeden będzie stąd szedł, uważaj. Drugi wybija się yy, impulsem. Znaczy bouncepadem. Ajajajaj. Kowal, gdzie ty jesteś? Dobra. Ty właśnie, strefa. A ja się nimi zajmuję, nie? I zaraz mnie strefa zje, ty.
Oni przy zrzucie są strasznie blisko. Ale nas jest kurczę sześciu tutaj. Ja widzę tylko dwóch. Budują się. A gdzie jest jeszcze dwóch?
No dwóch jest tutaj. Dwóch jest tutaj.
No i jeszcze dwóch.
No i nasza dwójka.
Aha. O tak, tu wyżej, dobra. Ty, wodą lecą, do zrzuta.
Ty, oni ro...
A, jeden jest w wodzie.
Ale tamtych skolapsowałem. Kowal! Chowaj się.
Czemu?
Uważaj tam.
Snajpę ma?
Sznyper. Sznyper. Ta.
Jak ja go kurwa trafię, to jestem bogiem. Zeskoczył jeden.
Okej. Ta, bo zone idzie. Ty, Kowal, my, bo my też strefy nie mamy. Ty, oni się tam wścibzią.
Wiem, widzę.
Dawaj na pyrę ich. Sprayu w niego.
Dawaj, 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 dawaj.
Leży.
Zostali oni.
Jeszcze dwójka. Ta dwójka jest na dole. Dawaj, wal. Dostał. Le jeden leży, jeden leży. Leży.
Dobiłem jego od razu. Okno zrobił. Życia, kurwa.
Wyszedł na górę.
Kurwa, leży, uważaj. Zeszedł, zeszedł, uważaj. Na plecy, plecy. Mój bot jest. Ktoś pomaga.
Kurwa.
Uważaj, góra, u góry.
Twój bot.
Nie daj się, Janek, nie daj się.
Chodź, Kowal.
Czekaj, nie, nie, nie lecz mnie, nie lecz mnie, kurwa, bij się. Weź moje matsiory. Może żeby nie zlazł. Zlazł!
Gdzie?
Kurwa!
Dobra, to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Siemano.